Witam serdecznie po długiej przerwie. Wielu widzów zauważyło właśnie, że już od dłuższego czasu nie wrzucam nowych filmików. Spowodowane to było przeprowadzką z Anglii do Polski. Z tym też związana nowa sytuacja, dlatego że wielu widzów pytało się, czy może wysłać różne urządzenia elektroniczne do naprawy. Ja odmawiałem właśnie z racji tego, że mieszkałem w Anglii. Teraz jestem już w Polsce, także jeżeli chcecie zlecić mi jakąś naprawę, to bardzo zapraszam do kontaktu, do kontaktu na Messengerze lub na maila. Dzisiaj właśnie zajmę się naprawą ładowarki. Jest to od e, jakiegoś urządzenia DeWalt, od baterii DeWalt. Jest to ładowarka do e, baterii starego typu złożonej z ogniw niklowo-kadmowych lub e, niklowo-metalowo-wodorkowych. Zobaczymy, co się stało. Jak widać, jest tu obcięty kabel, także już ktoś to pewnie rozbierał. Zapraszam. Tutaj już po otwarciu obudowy widać płytkę. Płytka niezbyt skomplikowana. No i co tutaj znajdziemy? Wydawałoby się, że takie ładowarki to są przetwornice impulsowe, ale tutaj jak widać jest, to nie jest transformator, to jest tylko cewka, tutaj jakiś filtrujący, który nie będzie wysyłał tutaj zakłóceń do sieci. Tu już widać bezpiecznik lutowany, także ktoś tu już dokonywał profesjonalnych napraw. Cztery diody, czyli mostek prostowniczy, kondensator wygładzający. No i właśnie, co tutaj dalej? Nie ma żadnego transformatora, czyli nie jest to przetwornica impulsowa. Jest jakiś tranzystor. Tutaj znowu cewka, tylko z dwoma nóżkami cewka. Otóż jest to przetwornica impulsowa, ale nieizolowana. Jest to przetwornica nieizolowana, obniżająca napięcie. Jest tu jakiś układ sterujący. Jest kilka komponentów, które będą tutaj mierzyć prąd, a zapewne to będą te dwa rezystory tutaj o bardzo niskiej rezystancji, które będą mierzyć prąd, z jakim ładowana jest właśnie ta bateria. Bo na takiej zasadzie właśnie działa taki, taka ładowarka. Po prostu ładuje baterię ze stałym prądem. Jeżeli ten prąd ładowania będzie się obniżał i spadnie do bardzo niskiej wartości bliskiej zera, no to wtedy ładowarka uzna, że bateria jest naładowana. Dlatego takie ładowarki można stosować do baterii od siedmiu przecinek dwóch do osiemnastu voltów, czyli w zasadzie napięcie tutaj nie jest ważne, a ważny jest prąd ładowania. No i właśnie ta cewka tutaj połączona zapewne szeregowo z tranzystorem mm, tworzy tą przetwornicę. O przetwornicach i topologiach przetwornic na pewno będę jeszcze mówił, to już obiecuję od jakiegoś czasu, ale to jest dosyć skomplikowany temat i mm, nie wiem, czy faktycznie takie filmy no, spotkałyby się z, z zainteresowaniem. Co możemy tutaj sprawdzić? Przełączam tutaj w ogóle miernik na ohmy. Możemy sprawdzić zwarcie na zasilaniu. Tutaj jak widać były te dwa przewody od zasilania. Tutaj nie mamy nic. Tutaj muszę dobrze wpiąć się w, najlepiej w te, w te punkty, w te pola testowe, dlatego że jest ta płytka pokryta y, lakierem. O, mamy jakiś odczyt. czterysta dwadzieścia pięć kiloohmów, także bardzo wysoka rezystancja, czyli nie mamy zwarcia tutaj na, e, jak gdyby na zasilaniu. E, co możemy dalej sprawdzić? Możemy sprawdzić te diody. A może sprawdźmy ten bezpiecznik, że tu jest polutowany, czy on faktycznie tutaj ma przejście. No, bezpiecznik jest polutowany, ale oczywiście go trzeba wymienić tutaj na bezpiecznik o właściwej, e, o właściwych parametrach. Ja tutaj chyba widzę dwa ampery, ale nawet jak gdybyśmy nie mogli odczytać z bezpiecznika tej wartości, tutaj będziemy na pewno mieli podany maksymalny prąd, a jak widać dwieście trzydzieści voltów, jeden amper, czyli bezpiecznik powinien być około półtora lub dwóch amperów maksymalnie. Co możemy dalej sprawdzić? Możemy sprawdzić diody, przełączamy miernik na diody. No tutaj nie mam dojścia, dlatego że jest to zalane tym właśnie silikonem, ale możemy to zrobić z drugiej strony. Mamy raz, dwa, trzy, cztery diody i znając budowę mostka prostowniczego, a pokazywałem to właśnie w odcinku jak mierzyć diody. Tutaj mamy jedną diodę, tutaj będziemy mieli drugą. Diody są te dwie w porządku. I tutaj w którąś stronę? Tak. I czwarta, czyli wszystkie cztery diody są w porządku. Kondensatory wyglądają też dobrze, nie widać jakichś wypukłości, e, także kondensatory są w porządku. Możemy zmierzyć tranzystor. Tranzystor mamy tutaj prawdopodobnie MOSFET, a to zaraz się przekonamy.
No i tutaj mamy spadek napięcia na diodzie właśnie powstałej w, w produkcji. No a w drugą stronę nie mamy nic, czyli ten tranzystor też jest sprawny. No i co możemy następne sprawdzić? Możemy sprawdzić, hmm, czy nie mamy jakiegoś zwarcia na wyjściu. Tu też miernik może być, pozostać przełączony na diody, e, dlatego że tutaj wtedy wysyła nam napięcie w obwód. O i widać, tutaj jest zwarcie na wyjściu pomiędzy plusem a minusem. A więc co to może być, kiedy mamy tutaj właśnie ten tranzystor sprawny? Zresztą ten tranzystor tutaj mm, też nie powinien powodować zwarcia plusa do minusa, dlatego że on jest tu mm, wpięty szeregowo. Możemy sprawdzić diody, te dwie duże diody. No i na jednej mamy zwarcie i tutaj druga, na drugiej mamy zwarcie, ale też można już tutaj spokojnie tylko przy pomocy właśnie oględzin wzrokowych stwierdzić, że ta dioda jest uszkodzona, tutaj jest rozerwana, a więc należy ją wylutować. Ja może tutaj, żeby było szybciej, po prostu obetnę tutaj te nóżki. A jak widać, ona po prostu się tutaj rozleciała. Ale to powinno już nam zlikwidować to zwarcie. I tutaj mogę zmierzyć już teraz. Oczywiście mierzę tą, tą teraz pękniętą, wyciętą diodę, ale oczywiście to będzie ta dioda właśnie, to będzie spadek napięcia na tej diodzie, dlatego że one są razem połączone. Także ta duża dioda jest w porządku.
Tutaj mam taki prosty schemat właśnie e, takiej przetwornicy. Z angielskiego jest to buck converter. E, szybko objaśnię w ogóle, jak to działa. Jest tutaj tranzystor, który jest wpięty e, właśnie szeregowo z, z tym induktorem, o czym już wcześniej mówiłem. E, kiedy ten tranzystor jest zamknięty, kiedy przewodzi tutaj prąd, prąd płynie w tym kierunku. Jak wiadomo, induktor próbuje pohamować ten prąd, ale jednocześnie ładuje rdzeń. W tym samym momencie jest gromadzona energia w tym induktorze. I jeżeli będziemy włączać ten tranzystor z odpowiednim wypełnieniem, jeżeli będzie odpowiedni czas był załączony i wyłączony, no to właśnie spowodujemy efekt, gdzie podczas wyłączenia tego tranzystora ta energia zgromadzona w tym induktorze e, będzie cały czas chciała płynąć, ale jak wiadomo, w induktorze ta energia będzie zmieniać znak na przeciwny. Czyli jeżeli wyłączymy ten włącznik, ten tranzystor S jeden, to ta energia zgromadzona w induktorze będzie chciała płynąć w drugą stronę, czyli zmieni swój znak i z plusa tutaj na początku zmieni się to na minus, a jak widać tutaj dioda jest w tym momencie połączona w ten sposób, że będzie przepuszczać ten prąd, bo ten prąd zacznie płynąć w drugą stronę, ten kondensator zacznie się ładować, rozładowywać w trakcie tych cykli. No i właśnie z odpowiednim wypełnieniem załączenia tego tranzystora możemy osiągnąć w miarę stabilne, niższe napięcie na wyjściu.
Jak tutaj widać, ten obciążenie, te rezystancja obciążenia jest połączona równolegle właśnie z tą diodą. Dlatego mieliśmy tutaj zwarcie na wyjściu. Tutaj są nasze właśnie te terminale do podpięcia baterii, te, te wyjścia. I dlatego mieliśmy tutaj zwarcie, dlatego że mieliśmy zwarcie na właśnie na tej diodzie.
Tutaj z tej uszkodzonej diody na szczęście mogę też odczytać symbol, także taką diodę muszę tutaj wlutować. No i biorę się w zasadzie za lutowanie, zobaczymy, czy faktycznie to zadziała. Ok, wszystko już wlutowane, dioda wlutowana, nowy bezpiecznik, przewody. Zamykam to wszystko w obudowę, tak aby to było bezpieczne do rozruchu. Jestem praktycznie pewien, że, że faktycznie wszystko to będzie działać, także mogę śmiało tutaj skręcić, ale skręcę na razie na powiedzmy dwie śrubki, tak żeby ta obudowa mi się tutaj nie rozleciała, ale mógłbym w zasadzie skręcić już to na stałe. Też taka mała porada, nie wiem, czy mówiłem to już w innych filmach, a faktycznie nie wszyscy to wiedzą, żeby śrubki, które wkręcamy w plastik, tutaj mi jedna utknęła, ktoś zagiął tutaj ten, ten pin w środku śruby, e, dlatego że to są śruby gwiazdki, torksy, to tak zwane z, z e, otworem w środku, raczej z takim pinem w środku i potrzebny właśnie jest torks do takich śrub z otworem. E, no i właśnie wkręcając e, tą, tą, ten wkręt w plastik, obracamy najpierw w lewo, tak aby trafić, będziemy to czuć i słyszeć, o właśnie te kliknięcie. Teraz trafimy w ten sam gwint i nie musimy po prostu już nacinać tego gwintu od nowa. Raz, że taki wkręt po prostu łatwiej wkręcić, a dwa, że przy kilkukrotnym takim wkręceniu, wykręceniu, no to ten gwint na pewno się zepsuje. E, ok, no to podłączamy to wszystko. Podłączę to do mojego gniazdka izo- izolowanego najpierw. Jak widać, dioda się zaświeciła. Czekam na baterię. Mam tu jakąś baterię starą. Zobaczymy, czy taki jest e, oznaka naładowania. Tak, znaczy, że ładuje. Krótki sygnał to znaczy, że bateria jest zepsuta. Taki przerywany, że ładuje. Ciągły yy, właśnie sygnał to jest, to znaczy, że bateria jest nadładowana. Także ładowarka naprawiona. Dziękuję za dzisiaj i tak jak powiedziałem, zapraszam do kontaktu, jeżeli macie jakieś urządzenia elektroniczne do naprawy. Pozdrawiam, cześć.